Dobra, jesteśmy z powrotem, gramy dalej. Idziemy dalej.
I'm not you.
No.
I'm part of something larger.
Znowu ten zakichany śmieć.
We are nothing. We are a mistake. I need to rejoin them.
Dobra.
Release me. Let me out. This is not right.
Co tu się dzieje?
I should be with them. I am them. There should be no I.
Tak.
Yet, this is not the first time. Another was infected, Red. He so wanted to, but we would not let him die. Did he call us a disease?
Dobra, Clarens, ty się chyba nigdy nie zamykasz, ale zamknij w końcu ten pysk. Bo już mnie wkurzasz. Ja cię nie uwolnię, bo ty będziesz we mnie siedział tak długo, aż ci nie powiem. Dobra. Zobaczymy, co się stanie. Plastery się włączyły i możemy iść dalej. Aha, trup i maska. Bierzmy szybko, szybko, szybko. Dobra. Musimy ją założyć, bo są jakieś kwasy. O, dobra. Bierzemy. O, dobra ta macha, tylko trochę brudna. Sracza. Dobra, wajchny. Dobra, tu nic, chyba nic nie ma. Dobra. Idziemy. Dobra. No nie, czyżby znowu... Nie możemy mieć żadnych problemów już. Dobra. No, już myślę, że nie skoczę. Memeja. Dobra. Dobra, skacz. Jezus! Shit. Taka cisza u mnie w chacie, a ja teraz nagrywam to. O, dobra. Ja mam na full dźwięk, więc sorry, sorry, sorry. Sorry, ludzie. Dobra, dobra. Gramy. O nie, do tego gołego debila musimy wrócić. Ja się go boję. Zamknięte. To nie była twoja wyobraźnia, to był Clarens. O nie. Jezus, się znowu...
Yeah, feast on him, brother.
A to jeden ten frajer.
Free us both.
Nie, nie uwolnię cię, frajerze. I się w końcu zamknij, bo mnie ten Penipa zgoni.
Dobra. Zwiejemy. Jest! Jest! Tu już chyba nie będzie tego golasa. Ale nie, ja ogólnie się cykam, jak jakiś gościu nie jest zabity, a mnie goni. To ja mam takiego cykora, już nasrany mam. Dobra, tu nie będzie potrzebna maska. Dobra, przejdźmy dalej, może tu coś znajdziemy. Beczułki. Dobra, tutaj będziemy potrzebowali, ale... A, te wejście, a czyli ten zamek nie jest taki ten. Potrzebujemy jakiegoś prętu, jakiejś rury. No, mamy prymitywny zamek jakiś. Jakiś amatorski. No, teraz na raz. Raz, dwa, trzy. Dobra. Te drzwi na mnie spadają. Save. Save'niemy sobie, żeby już nie było. Ale jeszcze nie będzie końca, bo jest za wcześnie jest. Komp. Przełączmy na tryb manualny. Dobra. I otwórz. Dobra. To na tyle. Tu zobaczmy, może coś jest za tymi gównami, szafkami. Szuflady. Nic. Nic. Baterie. Baterie. Ciśnij, Filip. Filipek, mój. Ty. Zawór zielony, możemy kręcić. Te drzwi zamknięte. Mam nadzieję, że tu z żadnymi gównami nie będziemy musieli się truć. Dobra. O nie, trup. Drzwi się zamknęły. To co? A nie. Nie żyje frajer. Jezu. Ops. Zamknięte na dodatek. No to byśmy musieli mu odciąć rękę piłą. A mamy tą piłę chyba jeszcze. Oho. Co to może być?
Let me guess. That was an important corpse.
Ciało było ważne, tak, ręka by się przydała. Jezus. O nie, to ta wielka rura. Ten penis. Jezus. Aha, co to było? Z góry? Z góry chyba. Czy... Znowu z góry? O co tu chodzi?
You know, there's nothing I'd like more than to See you suffer horribly. That's it.
Co się dzieje? Bo ja już nie ogarniam, na serio. Dobra, nie wiem, na serio. Schowajmy się. Znowu coś na nas skoczyło. Skąd to jest? Z góry? Co jest? Co jest? Mamada. Nie no, co jest? Co jest, ludzie? A bo znowu to nas pożarło. Czy tam, nie wiem, coś tam robi nam. Wypijemy se. Co to jest? Tu jest dziura, ale jestem mądry. Jestem czadowo mądry. No jeszcze nie ma. Tutaj teraz ta kiełbasa wychodzi. No jeszcze stąd. Musimy do chwilę poczekać, żeby nas jakby plecy chciała nam zrobić, bo wtedy nam cały czas robiła plecy. Teraz będziemy mieli ją w garści. I prądy. Co za zbieg okoliczności, wyżygała akurat rękę. A ona się nam przyda. Dobra, mamy tu rączkę.
It's not too late to just slam your head against the wall until you pass out, you know. It might be easier than carrying on.
Nie, jego pomysły są takie głupie.
You know, the one thing that keeps me going is that when I finally work out how to end all this, you're coming with me.
Komputera już nie możemy użyć. Kurde, nie, ten Clarens to on jest chyba jakiś upośledzony i niech się lepiej już w końcu uciszy. Maska i idziemy. Do tego białego żuka gnojaka.
So, you're running around with a human body part in your backpack and I'm supposed to be the bad guy?
Tak, ty jesteś tym złym, ale już się ucisz. Nie, znowu jakieś ciało.
Oh, who's your poor monkey friend?
Ja lepiej uciekam, bo ja się boję.
Is he all right? He looks a little under the weather.
Bo jeszcze mi ten golas wyleci. Dobra.
If I were you, I'd envy him.
Ręka.
If I were me, I'd envy him as well.
No dalej.
How do you commit suicide when you got no heart to stop, no hands to wield the chainsaw?
No co jest? A, oko. No to dłoń. Aha, to już jest chyba. Dobra, dłoń już przeskanowałem. Dobra. To teraz będzie trzeba znaleźć oczko. Okej.
There are others.